Cześć, to ursynowcy windziarze, jesteśmy w bloku przy ulicy Zamiany 6. Mamy tu windę Warszawę z automatycznymi drzwiami, windę Warszawa z półautomatycznymi drzwiami. Najpierw przejdziemy się półautomatyczną. Zamknął się, zamknął. Takie drzwi. Niestety wyświetlacz nie działa. Nie wiem czemu, ale to winda Warszawa, więc okej. Tutaj mamy wentylator, który nie działa. Jest alarm i otwieranie drzwi. Ma ciekawe, silnik bez zrębia. Nawet sam słyszysz.
No.
Ale piękny dźwięk. Tylko...
Mam sławny pancerz.
Nie wiesz? No to chociaż tak, tak. No, już sobie pojechała. Teraz tą drugą. Drzewko fajne. To są mieszkania, a tam maszynownia windy. Jak się wejdzie po schodach, to jest maszynownia dalej. Nie, to tam jest maszynownia, wiesz? Tylko po prostu inne wejście. O Jezus. Ten lektor na parter i mamy tu już zamykanie na szczęście. O! Szyby w drzwiach. 2018, ajajaj. A kabina monitorowana? No, oczywiście nie. Tutaj mam wentylator. Taki śmieszny. Zawsze się boję, że pomylę te dwa przyciski i nacisnę alarm. Pierwszy i parter. Więc to była winda Warszawa z półautomatycznymi drzwiami oraz winda Warszawa z automatycznymi drzwiami w bloku przy ulicy Zamiany 6. Dzięki za oglądanie.